Święty Paweł dzisiaj zachęca Tesaloniczan do radości, która ma trwać zawsze. I oczywiście z tym mamy problem, ponieważ zazwyczaj większość rzeczy rozpatrujemy nie od strony tego, jak to widzi Pan Bóg, ale od strony nas samych. I kiedy mamy trudności, problemy, kiedy sypie się małżeństwo, kiedy ktoś w rodzinie umiera, kiedy nie ma tego szczęścia takiego budowanego na co dzień, to, to pytamy się samych siebie i Pana Boga, no a niby z czego mamy się radować? A no właśnie, radość nasza wynika z tego, że oto Bóg chce dołączyć się do nas. I dlatego nasza radość jest elementem Adwentu. Wiemy, że mamy zbudować nasze życie, wiemy, że mamy zafunkcjonować, ale równocześnie chcemy, żeby, żeby razem z nami szedł Pan Bóg, żeby szło Jego Słowo, żebyśmy by napełnieni byli Jego Duchem. I wtedy nawet pośród łez, nawet pośród utrapień, mamy ten pokój serca i radość, że jest z nami ten, który jest Panem i Księciem pokoju, Panem wszystkich rzeczy, zwycięzcą nad demonem. I stąd wynika nasza radość. Nie z oglądania y, naszych problemów i y, takiego uśmiechania się przez łzy, ale właśnie dlatego, że Pan Bóg jest blisko.
Reason why.